Ciemna strona Strzelca. Znak, który mówi: jestem szczery. Ale ta szczerość to często po prostu brak empatii, bo strzelec nie zastanawia się, co czuje druga osoba. On mówi, co myśli i nazywa to prawdą. Ciemna strona Strzelca to ego przebrane za autentyczność. Uważa, że wszystko mu wolno, bo ma dobre intencje. Rani słowem, lekceważy emocje. A kiedy ktoś mu to wypomina, śmieje się, że ludzie są zbyt wrażliwi. Strzelec nie znosi ograniczeń. Nie chcesz go stracić? Nie próbuj go zatrzymać, bo im bardziej się starasz, tym szybciej ucieknie. Ucieka zawsze. Od odpowiedzialności, od rozmów, od konsekwencji. W jego świecie winni są wszyscy, tylko nie on. To znak, który potrafi mówić o moralności, a sam postępuje dokładnie odwrotnie. Głosi zasady, których nigdy nie przestrzega. Jego wolność to często po prostu brak lojalności. W imię szczerości potrafi zniszczyć relacje, a potem wmówić sobie, że zrobił to dla dobra drugiej osoby. Strzelec potrzebuje podziwu i przestrzeni, ale gdy ją dostaje, i tak się nudzi. Bo jego dramat polega na tym, że szuka prawdy, której sam w sobie nie ma. Ucieka od emocji, bo boi się, że ktoś zobaczy, jaki naprawdę jest, zagubiony, niespełniony, pusty. Więc śmieje się głośno. Opowiada, jak kocha życie, a w środku nie potrafi kochać nikogo oprócz siebie. Strzelec zawsze ma ostatnie słowo. Ale gdy zostaje sam, nie ma już komu udowadniać racji. I wtedy dopiero zaczyna się cisza, której boi się najbardziej.